Niedawno do naszego oddziału w Toruniu przyszedł klient, który chciał sprzedać tę złotą monetę. Obawiał się, czy ją przyjmiemy, bo jest naprawdę mocno zniszczona. I tutaj odpowiedź jest oczywista. Dla nas złoto to złoto. Oczywiście ją kupiliśmy. Naszła mnie jednak myśl, by nieco bardziej rozwinąć ten wątek. Otóż ta moneta pokazuje, jak przydatna może być choć odrobina złota w naszych oszczędnościach. Nawet jeśli taka moneta jest mocno porysowana, zniszczona, albo załóżmy, że w domu wybuchnie pożar, gotówka spłonie lub zostanie zalana, to taka złota moneta przetrwa. Nawet jeżeli pod wpływem temperatury zmieni kształt czy swoją postać, to i tak będzie warta mniej więcej tyle, ile kruszec w niej zawarty. Dla porównania, inwestycja na przykład w obraz może się okazać bardzo ryzykowna, bo obraz jest bardzo łatwo zniszczyć. Złotą monetę na przykład możemy zakopać na dziesięć lat w ziemi i po tych dziesięciu latach ją wyjąć i nic z nią nie będzie. Warunki zewnętrzne nie wpłyną na jej wartość. A to tylko jedna z wielu zalet złotych monet.